Zdarzyć się może każdemu. Noga się zemsknie, kolana ugną i człowiek upadnie, tak jak Jezusowi. I leży. Wielu ludzi leży, ale dlaczego wzbudza to taką powszechną radość? Dlaczego każdy ludzki upadek o wiele częściej bywa powodem drwin i śmiechu, a nie współczucia? Dlaczego tak rzadko, podnosząc głowę z upadku, o który przecież tak łatwo, można dostrzec wyciągniętą dłoń? Dziwne to były łzy, ani do końca szczere, ani całkowicie nieszczere, takie letnie, pół na pół. Popłakały sobie owe kobiety, może nawet się nieco wzruszyły i poszły aż na Kalwarię. A gdy wszystko wykonało się, gaworząc zeszły z góry do swoich domów i zabrały się za przygotowywania wieczerzy. I nasze łzy są takie sobie, coraz bardziej suche, mimo niezmienionego składu chemicznego. Są suche, bo brak w nich autentyzmu, bo ich źródłem nie jest obolałe serce, ale wytrenowane przekonanie, że tak wypada. Tak robią wszyscy.
Operacji w Iraku chcą dojść do porozumienia. Paryż mówi, że wciąż jest za dialogiem z Waszyngtonem. Rosja, że nie jest w jej interesie, by Amerykanie w Iraku przegrali. A nie.